Tak jak Maciej mówi, żebyście mnie posłuchali trochę, bo to jest bardzo ważne, <laughs> co będę mówił. Chciałem nawiązać tutaj do proroka Ozeasza. Jak czytacie Słowo Boże, to na pewno wiecie o tym, że Bóg nakazał Ozeaszowi poślubić kobietę o imieniu Gomer, która była nierządnicą. I zabronił mu się zbliżać do tej kobiety, a ta kobieta miała trójkę dzieci. Kochani, jak Gomer mógł się czuć wyśmiewany przez ludzi dookoła, bo był naprawdę wielkim prorokiem, wiedząc, że jego kobieta być może codziennie sypia z innym mężczyzną, ale Bóg zrobił to celowo przez Gomera, żeby pokazać, że też ma uczucia. Bóg ma uczucia. Bóg powiedział, że jesteśmy Jego oblubienicą. Oblubienica to jest najbliższa osoba, jak żona. Jesteśmy razem. Jeżeli nie mamy bliskości z Bogiem, to teraz musimy wiedzieć, jak się Bóg musi czuć. Jak ten Gomer. Amen.
Amen.